O masońska Unio jasna, w tobie rewolucji duch, miast szafotu eutanazja i w aborcji ciągły ruch. Prędzej, prędzej do Europy, choćby diabeł był w niej sam. Tam z chłopami żyją chłopy, mają dzieci już bez bab. Wolność, równość i braterstwo, dziś Bruksela o nie dba. Do pomocy rój koncernów i mass mediów hufiec ma. Europejczycy wszystkich krajów, bez namysłu łączcie się. Na posadach w Euroraju nigdy wam nie będzie źle.